Tokyo Auto Salon。
B M W M Performance Parts na Tokyo Auto Salon pokazało pierwsze modele na rynek japoński wyposażone w oryginalne części tuningowe tej marki. B M W M trzy Competition M xDrive Touring, B M W M dwa Coupe, B M W M osiem Competition Coupe, zaprezentowane po raz pierwszy w Japonii w specjalnej wersji Le Mans, w barwach oficjalnego samochodu wyścigowego. B M W i pięć M sześćdziesiąt xDrive. Na stoisku B M W podczas Tokyo Auto Salon dwa tysiące dwadzieścia cztery można było również zobaczyć zaktualizowaną wersję ogromnej atrapy chłodnicy, a także jedną z największych na świecie dioram M Performance.
Auto Show Media.